Chociaż jeden z pastorów nawyzywał mnie od heretyków i bezbożników, gdyż uważam, że katolicy mogą być narodzeni z Bożego Ducha, to nie przeszkadza mi to w zamieszczaniu różnych treści, które on promuje, bo jeżeli treści są dobre, to warte są tego, aby się nimi dzielić. Bóg nie ma względu na osobę, jest tak napisane w piśmie, więc ja też nie powinienem mieć względu na osobę. I dla mnie naprawdę nie jest ważne, czy to jest brat Torben, czy to jest papież Jan Paweł drugi, czy to jest prezydent Putin, czy to jest jakikolwiek pastor. Jeżeli treści są dobre i uważam, że są biblijne oraz budują ducha, to warto się tym dzielić i warto je zamieszczać. Wiem, że niektóre rzeczy, którymi ja się dzielę na Facebooku, wywołują ludzkie uprzedzenia, wręcz agresję czy niechęć do mojej osoby. No ale trudno, no. Ja też kiedyś taki byłem, że kiedy ktoś coś publikował, to ja zaraz uważałem go za jakiegoś heretyka, za zwodziciela i zamieszczałem pod spodem, pod jego publikacjami wersety biblijne, napominałem go, mówiłem, że grzeszy i uważałem, że robię coś dobrego dla ludzi i dla Boga, że mam jakąś misję, że to jest święty gniew. Nic bardziej mylnego. Byłem po prostu prymitywny i chamski. Jeżeli ktoś uważa, że w Biblii już jest wszystko odkryte, jasne i że to ma takie znaczenie, jak on je rozumie, to popadł w pychę. Dlatego, że sama Biblia o tym mówi w wersecie, że nasze poznanie jest cząstkowe. Ja widzę wiele biblijnych prawd, które odkryli protestanci, które odkryli baptyści, które odkryli zielonoświątkowcy, ale które odkryli także katolicy. I nie mam żadnych oporów, żeby publikować różne treści z różnych stron. Ostatnio słucham jednego z pastorów. To jest dosyć kontrowersyjna postać. A ja go, ja go lubię, bo to jest pastor narodzony z ducha i zamieszczam różne jego, jego rzeczy na swoim Facebooku. I właściwie nie ma tygodnia, żeby do mnie nie pisał jakiś chrześcijanin i napominał mnie, mówił, że ten kościół jest zwiedziony, że to heretycy, że głoszą różne nauki sprzeczne z Biblią. Ja nie podejmuję tych tematów, bo wiem i widzę, że te wszystkie wiadomości podszyte są niechęcią, uprzedzeniami i agresją do tego pastora jako osoby. Ktoś mi pisze, że popatrz, co oni tam publikują, jakie obrazki, jakie zdjęcia, a czytałeś ich Biblię, którą przetłumaczyli, że są wulgarni, że głoszą zbawienie, które jest nieutracalne. A ja w ogóle gdzieś tak patrzę i nawet nie uważam, że to, co oni przetłumaczyli, jest Biblią. Nie wierzę w raz zbawiony na zawsze zbawiony. Nie popieram chamstwa i agresji.
Ale selekcjonuję te treści, które są dobre, które budują ducha, które mogą coś wnieść do mojego życia i do życia innych ludzi. To jest w porządku, bo Bóg tak patrzy na ludzi. Bóg nie poczytuje im ich grzechów w Chrystusie Jezusie, ale patrzy na to, co w nich dobre, co jest mocne, co jest z ducha, co jest warte tego, aby to podnieść, pochwalić i promować i dać to innym. I ja patrzę tak samo jak Bóg. Dlatego nie boję się promować i publikować treści z różnych stron. I zdarzało się tak, że chrześcijanie do mnie pisali i mówili tak, ale ty publikujesz treści tego i tego kościoła, czy tego i tego pastora, ktoś zacznie to oglądać i przystąpi do tej organizacji, a ona jest zwiedziona, tam są róż, różne złe rzeczy i będziesz współodpowiedzialny przed Bogiem. A ja sobie tak myślę, że każdy z nas dostał Ducha Świętego i powinien badać i brać odpowiedzialność za to, czego słucha, gdzie przystępuje, oraz powinien sprawdzać treści, które do niego docierają i przyrównywać je do prawd Słowa Bożego. Taka wojna, jaka jest między chrześcijanami, niechęć do niektórych środowisk, no tak jak w tym wypadku, do tego kontrowersyjnego pastora. Takie przypisywanie mi, że ja jestem wyznawcą tego kościoła czy tamtego, bo coś tam publikuję, czy że zgadzam się ze wszystkim, co oni promują, jest niezasadna. Ktoś tam mi pisze, że no, jesteś taki cyniczny i uszczypliwy, bo słuchasz dużo tego pastora, a on właśnie taki jest. A ja sobie tak myślę, że to w ogóle nie ma przełożenia. Ja żyję od wielu, wielu lat w takim państwie, które nazywa się Wielka Brytania, i taki sarkazm i uszczypliwość jest wpisane w poczucie humoru Brytyjczyków. Ja poruszam się w takim systemie, bo po prostu łatwiej mi jest tu być i się odnaleźć. I to nie ma nic wspólnego <laughs> z pastorem czy z kościołem, jakiego słucham. Także nie zgadzam się z ich doktrynami w, w jakichś sześćdziesięciu procentach, ale tam, gdzie jest czterdzieści procent, to są bardzo dobre, rzeczowe i konkretne nauczania. I lubię, ja lubię ludzi, lubię ludzi narodzonych z Bożego Ducha, nawet jak błądzą i totalnie się mylą. I dziwi mnie ilość uprzedzeń, niechęć, a wręcz agresja, z jaką atakuje się chrześcijan, z jaką chrześcijanie atakują innych chrześcijan, że biorą wersety z Biblii jak słowa pałki i tłuką się nimi publicznie po głowach na forach internetowych, a patrzą na to inni chrześcijanie, patrzą ludzie ze świata i wszyscy zapomnieli o wersecie, który jest w Biblii, że po miłości wzajemnej was rozpoznają. Po miłości wzajemnej zostaniecie rozpoznani przez Boga i przez ten świat. Tymczasem jest to zaprzeczenie miłości i sprawia, że ja czasami wybieram środowisko ludzi ze świata, bo lepiej się z nimi czuję niż z chrześcijanami, bo jak się spotykam z chrześcijanami, to mi zaraz znajdą jakiś grzech, wytkną mi jakąś hipokryzję, zaraz mnie ocenią, napiętnują, włożą do szufladki z napisem hipokryta, heretyk, zwodziciel, oszust.
A ludzie ze świata przyjmują mnie, mają tolerancję na moje słabości, rozumieją, że każdy je ma, rozumieją, że nie każdy jest alfą i omegą i jest w procesie w różnych rzeczach. I spotykam tylu popsutych, chamskich, wulgarnych i agresywnych chrześcijan i tylu wspaniałych, pozytywnych ludzi ze świata. I to jest smutne, bo ten przyjdzie do Jezusa, który zobaczy miłość Boga w drugim człowieku, który narodził się z ducha, a nie agresję, wzajemną walkę, potępienie i sąd. I jedni chrześcijanie drugich próbują przekonywać o ich grzechach i wytykać im ich grzechy. Tymczasem Biblia nam mówi, że to Duch Święty przekonuje o grzechu. Człowiek, który narodził się z Boga i bierze odpowiedzialność za swoją relację z Bogiem, nigdy nie pozwoli na to, aby chodzić sobie w grzechu. Zawsze jego sumienie będzie mu to wypominać, ponieważ dostał nowe mięsiste serce i naprawdę nie trzeba agresji, nie trzeba słów, pałek, biblijnych wersetów, aby komuś coś uświadomić. Nie trzeba się wyzywać, nakręcać się, uprzedzać się do siebie. To nie jest ten Chrystus, to nie jest ta Ewangelia, to nie jest święty gniew i ta misja, że jak ja komuś coś pokażę i innych ostrzegę przed kimś, to zrobię coś dobrego dla Boga i dostanę jakąś nagrodę. A w sercu Intencja to jest zwykła niechęć do drugiego człowieka, nieumiejętność przyjrzenia się jego motywom, intencjom, sposobom postępowania. Nawet jak Jezus komuś pokazywał grzechy. Mówimy tutaj o faryzeuszach i saduceuszach. To to byli ludzie, którzy celowo innych wprowadzali w błąd. Znali prawdę, ale wprowadzali innych w błąd. Dlatego Jezus mówił, że oni do, doktrynę mają dobrą, natomiast ich postępowanie jest sprzeczne z tym, co oni głoszą, więc to, co oni mówią, to ich słuchajcie, ale nie bierzcie z nich przykładu. Tutaj po prostu kłania się chrześcijański świat i wiele postaw, które nie przekonują ludzi ze świata, by przyjść do Jezusa. Nie ma w tym owocu ducha. Nie ma w tym łagodności, nie ma w tym miłości, nie ma w tym chociażby nawet takiej chęci zrozumienia kogoś. Ja kiedy widzę w kimś jakieś, jakiś grzech, tak, no bo nie jestem ślepy, to raczej zakładam z góry, że ten człowiek może ma jeszcze jakąś słabość, jest w procesie, stara się, ma dobre intencje, jest na drodze wychodzenia z tego grzechu i staram się raczej go podnosić i wspierać, widzieć w nim dobre rzeczy, które sprawią, że będzie miał motywację do tego, aby wygrać z tą słabością. A ostatnią rzeczą, jaką robię, to szukam w nim hipokryzji, obłudy, oszustw, tym bardziej jak jest to człowiek narodzony z ducha. Bo wiem, że Duch Święty mieszka w nim i że te, ten Duch Święty pracuje nad jego postawami. Więc ja wolę współpracować z Duchem Świętym niż wyciągać bicz i lać go za jego grzechy. Tak jest, że jak palcem wskazujesz na drugą osobę, to pozostałe cztery palce wskazują na ciebie. I zasmuca mnie to, że chrześcijanie mają taką łatwość w skupianiu się na grzechach innych i taką trudność w niewidzeniu własnych grzechów. I ja wiem, że jest takie zjawisko. I ja też taki byłem. Pokutowałem z tego i pokutuję, bo zauważyłem, że nie przynosi to żadnych dobrych owoców, ani też chluby u Boga. Więc zaniechałem walk, świętego gniewu, szukania herezji, dopatrywania się grzechów i zwiedzeń wśród moich braci. Dla mnie to nie jest istotne, z jakiego kościoła jesteś. Dla mnie to nie jest istotne, ile masz błędnych doktryn. Dla mnie to nie jest istotne, kto ty jesteś, bo Bóg nie ma względu na osobę. Dla mnie jest istotne to, co mówi Słowo, a ono mówi, żeby wszystkich szanować, a braci kochać. Więc ja uczę się tej miłości. Jeszcze mi dużo brakuje, ja wiem to, widzę to. Moje upadki i niedociągnięcia w różnych dziedzinach są dla mnie straszne i często boleśnie je przeżywam i odwracam się od nich. I chciałbym, żeby każdy z nas wziął odpowiedzialność za swoją relację z Bogiem, a nie szukał winnych zła, nie szukał winnych winy, złych intencji, podstępnych motywów, bo miłość tak nie postępuje.
Miłość nie dopatruje się zła. Jest napisane, że miłość nie myśli nic złego. Więc są tutaj dwie rzeczy. Jedno to jest to, co człowiek robi. Może być on bardzo w złym miejscu. A drugie to takie spojrzenie na niego jako kogoś, w kim jest Boży potencjał, kto jest w drodze, kto idzie do celu i przeżywa określone trudności, próby, upada na tej drodze. I warto się modlić o takie serce, które widzi w ludziach wypełnionych Bożym Duchem zwycięzcę, świętego, kogoś, kto pokona tą drogę, zwycięży i zostanie zbawiony, bo to jest wielkie pragnienie Boga, bo Bóg chce, żeby wszyscy zostali zbawieni. I ja chciałbym mieć taką postawę, czy staram się wypracować taką postawę, aby wspierać moich braci w drodze do świętości na różne sposoby i z różnych środowisk. Nie patrzeć przez niechęci, uprzedzenia, agresję, opinie innych i nie być takim człowiekiem, który szuka tylko wersetów biblijnych, żeby sobie potwierdzić własne uprzedzenia i niechęci do braci. To jest postawa niewłaściwa. To jest postawa, która w moim przekonaniu nie podoba się Bogu. Może tyle. Amen.